Witam wszystkich serdecznie, zapraszam na kolejną część, jak sprawdzić płyny pod maską. To jest cały czas zadanie numer 1 na egzaminie. Wylosujecie jeden płyn. Płyny sprawdzamy w układach, które mają bezpośredni wpływ na bezpieczeństwo jazdy. Zrobimy wszystko po kolei. Jak otwieramy pokrywę silnika? W tym miejscu jest dźwignia, którą należy pociągnąć lekko. Pokrywa silnika jest teraz otwarta, ale zabezpieczona, po to, żeby się nie otworzyła niechcąco w czasie jazdy. Lewą ręką unosimy lekko, prawą ręką robimy w lewą stronę lekki ruch, żeby znaleźć zabezpieczenie. Zobaczcie, to jest tu. Wtedy prawa ręka idzie do góry, lewa ręka bierze podpórkę. Zabezpieczamy w tym miejscu i gotowe. Możemy sprawdzać. Musimy sprawdzić obecność płynu w zbiorniku spryskiwaczy. To jest tu, z tym niebieskim korkiem. Nie ma co za bardzo się rozwodzić, tylko trzeba powiedzieć. Tutaj otwieramy, nalewamy do pełna, zamykamy. Wtedy wiemy, że płyn jest w środku. Następnie płyn hamulcowy. Płyn hamulcowy sprawdzamy w zbiorniczku wyrównawczym płynu hamulcowego, który jest tutaj schowany. U góry, gdzie mój palec jest napisane max, na dole minimum. Płyn powinien być pomiędzy. Jeśli go jest za mało, dolewamy tu. Płyn chłodzący jest też w zbiorniczku wyrównawczym płynu chłodzącego, który znajduje się tutaj. Jak się dobrze przyjrzymy, to tam na dole jest takie zgrubienie. To jest maksymalny stan, czyli full, a na dole minimum. Musi też być pomiędzy. Należy pamiętać, że poziom płynu chłodzącego sprawdzamy zawsze na zimnym silniku. Poziom oleju w silniku. Żeby sprawdzić poziom oleju w silniku, pojazd musi stać na płaskiej, równej nawierzchni. Silnik musi być wyłączony i najlepiej zimny. Wtedy wyciągamy miarkę, która jest tu, całkowicie, wycieramy do sucha, wkładamy ponownie, wyciągamy i odczytujemy pomiar na miarce. Ilość oleju powinna być pomiędzy dwoma punktami wskaźnikowymi. Nie musicie tego wyciągać na egzaminie i się brudzić, tylko wystarczy, że tak powiecie. Czyli ilość oleju powinna być pomiędzy dwoma punktami, pomiędzy minimum a maksimum. Jeśli by było za mało, możemy dolać tutaj.
Ostatnią rzeczą, którą możecie wylosować, to sprawdzenie sygnału dźwiękowego. To jest super zadanie, bo wystarczy po prostu zatrąbić. Pokrywę zamykamy podobnie. Prawa ręka lekko poluzować. Lewą ręką łapiemy za to zabezpieczenie. 20 cm i puszczamy. Gotowe.